A więc ja, widzowie, z tej strony Xaiqu, a w dzisiejszym odcinku będziemy atakowali resztę Europy. Co to jest? Hongkong jest komunistyczny? Czekajcie, widzowie, ja właśnie chciałem. Ale czemu Hongkong jest komunistyczny? No, nieważne. Dzisiaj będziemy atakowali Europę, te słabsze państwa, czyli na przykład Bałkany. Będziemy podwyższali sobie oczywiście ekonomię i znacznie więcej. Ale zanim zostawcie oczywiście łapkę w górę, suba z dzwonem i możemy chyba już zaczynać. Pierwszym krajem, który sobie podbijemy, będzie Słowenia, bo Słowenia. Aha, ja tu jeszcze nie mogę rekrutować jednostek. A ja zapomniałem!
Będzie jak królestwo, tylko że może przechrzcimy je na Królestwo.
Ale ja jestem debilem, widzowie. Że ja to podbiłem niedawno. Ja. Dobra, wiecie co, widzowie? Chyba sobie zrekrutujemy jednostki po prostu w Warszawie.
Prześpij się, rano wyruszymy do Aleksandrii.
I sobie przemieścimy pod granicę Słowenii.
No
I to sobie poskrolujemy trochę tu, żeby one tak szły, tutaj tak powolutku.
Potrzebujesz?
I już są pod granicami, także idziemy tutaj i wypowiadamy wojnę. Oczywiście nie chcemy żadnych aliasów tutaj. O Jezu, mają tam 5 koła. Słabo troszeczkę. A tu już mają. To była chyba ich jedyna jakaś tam większa siła uderzeniowa. Czy tam obronna, whatever. Dobra, atakujemy sobie to. Italia chce. W sumie dobra, możemy zaakceptować, bo mają wojnę z Ukrainą, której tak bardzo nienawidzę. W tej grze oczywiście. Bum, teraz to sobie zasymilować, widzowie. I jak na razie ja bym sobie zaatakował Austrię, w sumie mógł sobie zaatakować, bym zaatakował ją od wielu frontów, ale Austria też kocha duże państwa, których ja nie chcę.
Jutro wyruszam do Aleksandrii z innymi.
Bo ja nie mam jakiegoś dużego sojuszu, mam tylko z Denmarkiem i z Norwegią.
Wiem, że
I nie jest jakiś duży sojusz.
Ale nigdy nie przestanę cię kochać.
Nie, zaczynam jestem niby w wojnie. Nie jestem przecież w wojnie. O co chodzi? Dobra, asymilujemy sobie te tereny.
A ja nigdy nie zapomnę naszej bajki.
I o, mamy jakieś punkty tutaj. Możemy sobie zainwestować w rozwój hajsu. A masz 4! Wow! Wow! Brawo. Tylko co jest bardziej opłacalne? To. Dobra. Jak na razie, widzowie, chyba zaatakujemy sobie powoli Serbię, ponieważ Serbia nie jest wielkim państwem, jakby nie patrzeć. A potem byśmy sobie poszli tutaj, byśmy zaatakowali te słabsze państwa, albo Chorwatów. Ale Chorwacy to wiecie, widzowie, tam jak jest. Nie, po prostu zrekrutujemy jakąś dużą armię w Warszawie. Taką. O. I teraz sobie tą armię przemieścimy pod granicę z Chorwacją. Ja tak. Oj. Oj, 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 oj. Jesteśmy w wojnie z Niemcami i z USA. Dobra, może szybko po prostu ponegocjujemy. Mam nadzieję, że uda się, bo ja nie chcę mieć z nimi wojny. W sensie w tamtym odcinku się przygotowałem na wojnę z nimi, ale. You better no. Kurde. Oj, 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 oj. O nie, widzowie, jesteśmy dalej z nimi w wojnie, oni nie chcą z nami mieć sojuszu. O Jezus, mamy wojnę.
Idzie.
O nie, nie, nie. Dobra, nie, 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 trzeba.
Wezwać sojuszników. Ja tu... Ale będzie tragedia, widzowie. O, ja pierdzielę. A to będzie słabe. Dobra, na szczęście mamy sporo hajsu, bo się przygotowałem. Mamy dużo tutaj. Oj, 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 ale tutaj mamy dużą armię. Raczej powinni wejść do tej wojny. Ja pierdzielam wojnę z USA. <laughs> Czemu USA nie powiedział wojnę randomowo? USA! Po co? Idźcie co. Co ja bym mógł wam te tereny oddać, one nie są jakieś zbytnio ważne, ale możemy sobie tą wojenkę rozegrać.
Kogo ja widzę?
O Boże, co oni tam robią? Oni mi te jeszcze prowincje plądrują. O wy, gnoje. Jak wy tak nie możecie mieć?
Dziękuję.
Tak się bawicie? Dobra, to ja też zaatakuję widzowie was.
Broń
<laughs> Widzowie was. Co ja gadam?
Zawsze lubiłeś teatralne gesty.
Nie wiem, czy to wygramy. Mam nadzieję, że się uda. I dołączyli do wojny, także obecnie mają dużą wojnę.
Gdy byłem tu ostatnio, miałem gardło poderżnięte przez Ricka. To nic takiego.
Ajajaj. To ja miałem wam powiedzieć wojnę, nie ja. Znaczy, co ja gadam?
Jest wyjątkowa.
No, ale oni mają tu... O Jezus.
Żyje srebro. A ty?
Widzowie, źle jest. Jest bardzo źle. Jest tragicznie.
Dość już chodzić.
Jeszcze jakieś dźwięki, Boże! Święty.
Zdrowiej.
Ja. Tylko mam nadzieję, że USA nie będzie chciało, wiecie, ze mną wojny mieć.
Doktor powiedział, że utknęłaś w księżycy z królewską Randą.
Bo oni chcą bardzo ze mną mieć wojnę, ale jak nie rozumiem.
Wszyscy są cali?
Ajajaj. W tym przypadku nie jest lepiej od Niemca. Oj, nie jest lepiej od Niemca.
Obchodzi cię to?
Co ja mógł wam te tereny dodać? Mi to nie są potrzebne te tereny, naprawdę.
Nie znam tych ludzi.
Ja wam mogę to serio oddać. Z całą powagą, ale...
Jak to jest stracić królestwo i patrzeć, jak wszystko się wali?
Ale dobra, no. Oni chcieli wojnę, to spróbujemy to jakoś tam pograć, widzowie. Ale ten film będzie długi.
Azyl Turnora.
W ogóle Rosja mnie kocha, wow. A, coś mówi o mnie.
Powiedziałbym ci, wystarczyło zapytać.
Oni tą, o Jezu, oni tą plądrować się te. Dobra, potrzebujemy teraz dużo hajsu.
Przeszliście przez ich terytorium.
I tak nawet dużo ostajemy. Ale czy to USA może nie mieć ze mną wojny? Po co im... O Boże. Widzowie, jak przegram ten sojusz, to osiągnę nowy sojusz drugowojenny. Jakbyście chcieli wiedzieć. Ale też, Jezu, to 13 koła jednostek tak mnie boli. W ogóle oni coś tam robią.
Nie wiemy, czy tam byli.
Ej, pa! Zdobywają jakieś tam tereny. Wydaje mi się, że możemy to wygrać.
Łączyliśmy siły i udało nam się.
Jak się nam uda. Bo nie mamy w ogóle problemu z hajsem. I to jest podstawowa ten, jak nie mamy problemu z hajsem, to jest bardzo git.
Wspólnota to znaczy jednoczy walka ze złem.
Dobra, pójdziemy. Ej, patrzcie, oni tam... Oj, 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 oj. Okej.
Nie dopuszcza myśli, że on jest zły.
Okej, o Jezus. Oni tam mają 8 koła jednostek, słabo. Zaraz ten cały progres mogę stracić. Jak tak dalej pójdzie, to tak. No, skryjemy sobie jakieś te jednostki. Oni mi tu weszli.
Ale patrzcie, jakie tu ja mam jednostki. Za to. Zaraz sobie możemy tą wojnę wygrać. Tak, ale ten odcinek będzie długi. Bo jakby Niemcy nie są takie duże jak Rosja, bo jakby Rosja mnie zaatakowała, bo Niemcy mają tylko 53 prowincje, ja mam 141 prowincji.
Odosobnienie dobrze zrobiło Stanom. I tobie.
<laughs> No to nawet jakby już tam mnie mega daleko dali, to i tak mógłbym to jakoś wygrać. Więc w sumie to jakoś tam jest nawet nie jest źle. I poza tym mamy nawet dużo hajsu, także... Znaczy, patrzcie, jak oni to dobrze sobie radzą, widzowie.
Ale popełniłam błędy. To się nie może powtórzyć.
Widzowie dobrze sobie radzą. Co prawda zaraz Berlina może mnie zaatakować, będzie wtedy w ogóle tragedia.
I się nie powtórzy. Jesteś silna.
Jak mam zaatakować ten Berlin niby, widzowie?
Muszę być silniejsza.
Bo oni na pewno mnie tym zaatakują, ale... Już mam tutaj do golda, to już nic nie zrobię.
Będziesz.
Dobra, trzeba po prostu patrzeć, jak sobie to będziemy atakować. O. Jezu, oni tam mają tyle tych jednostek, że to po prostu to wygląda źle. Ale patrzcie, co my tu mamy. <laughs> Oho. Sześć koła idzie tam do was. Mam jeden hajs.
Dostałem spadła.
<laughs> Fajnie.
Nie ma senskich rzeczy.
Zarąbiście, mam jeden hajs.
Niemieckie.
Widzowie, tak właśnie wygląda wojna z Niemcami, na którą się przygotowałem dosłownie turę temu.
Chyba coś jest.
A USA dalej nie chce nic ze mną jakiś tam
Podnieśliśmy się.
Chyba nie było hymnu.
rzeczy. Mogę nawet wam oddać jakieś tam prowincje, ale ja prawda nie chcę nic z nimi wojny.
Jesteśmy wśród bliskich.
Ale patrzcie, jak sobie dobrze tutaj oni radzą, widzowie. Ja myślałem, że oni, nie wiem. Myślałem, że to będzie wyglądać tak, że oni w ogóle, Niemcy będą tam sobie uciekać do nich i oni będą radzić tam ten.
Przetrwamy to, nie przerażą zimę.
Oni sobie wchodzą jak masło normalnie, oni tam chyba jednostek nie mają nawet.
Kiedy śniegi stopnieją i wiatr ucichnie,
I na razie wydaje mi się, że jest git.
to tutaj cudowna rakieta.
Chyba nie było Jurassic World.
Chyba. Mamy te 4 jednostki, to sobie wyślemy je na front, bo...
Może kiedyś wrócicie do królestwa.
tak?
Już jest raz taka coś.
A, nie wiem, o co chodzi, dobra.
Nie ma.
Odeszliśmy stamtąd, ale nie straciliśmy tam.
Nie no, ale już patrzcie. No. Ja w ogóle nawet oddać jakieś prowincje, ale po prostu, że tu USA nie miała ze mną wojny i żebym po prostu mógł sobie jakieś rzeczy stworzyć.
Przyjąłem. Muszę odrobić lekcję. Pozdrowię mamę. Bez odbioru.
Ja planuję zrobić sobie Slawię potem.
Bez odbioru.
Co prawda do Slawii nie potrzebuję Niemiec, ale patrzcie, jak sobie dobrze już radzimy tutaj z Niemcami. Już przejęliśmy NRD i Norwegia tutaj, patrzcie, jak fajnie już przejęła tutaj dużo właśnie. I oni mają bardzo mało jednostek, to znaczy, że oni po prostu tutaj mają bardzo niechroniony teren. No tak, oni tutaj nie mają jednostek, ja wiem, jak to sprawdzić. I oni praktycznie tutaj nie mają żadnych jednostek. Czyli w skrócie oni mają tylko najwięcej jednostek tutaj, w Berlinie. Chyba.
Halo?
Co to wiem. Dobra, idziemy.
Czy ktoś tam jest?
No, Jezu, ile oni mają... Oj, oj.
Mayday, czy ktoś mnie słyszy?
Oni mają strasznie dużo tu jednostek. Oj. No dobra, tego akurat mnie nie odbili.
Wersja polska na zlecenie Fox International Channels Masterfilm.
Idziemy tam. I to będzie taka długa wojna.
Tekst Piotr Mielniczek. Czytał Paweł Bukrewicz.
<laughs> Ja generalnie mam bardzo słabe umiejętności montażu, także będziecie cały czas to obserwować, jak ja tutaj sobie nie radzę zbytnio.
Nie no, raczej nie powinno być źle. Najwyżej po tym odcinku będę miał strasznie dużo terenów po prostu, widzowie. Bardzo dużo będę miał terenów. Jak wygram tą wojnę już, to będę miał tak dużo terenów, że nawet nie wiecie. Ale patrzcie, już mi się tutaj tak kończą te jednostki. I oni cały czas... Czekajcie. No, USA. Ja mogę wam oddać nawet jakiś teren. Mogę wam to oddać. Ja mogę wam oddać to wszystko, ale proszę, nie atakujcie mnie. Idźcie sobie. Z daleka. Mamy tylko 15 koła. Dobra, nie wiem, zrekrutuję do jakiejś jednostki. Byle było. Lecimy. A, o. Mało pieniędzy. Jak na razie są daleko od linii frontu. Takiego tutaj, o głównego frontu oryginalnej Polki, także jest git. Oj, widzowie, to może się bardzo źle skończyć. Oni mają tu 6 koła, oni mają bardzo dużo jednostek. Ale tych jednostek, no nie mam takich dużych jednostek. I tutaj w ogóle na przykład nie mam już jednostek. Także trzeba coś zrekrutować. Ja bym sobie z nimi parę, ty wiecie, Dobra, widzowie, po tym, jak już trochę... Zobaczymy, czy oni poszli po rozum do głowy. Ja mam tu 13 koła! No idziecie na front. Idziecie na front, nie, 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 idziecie na front, mordy. Mordy. Idziecie na front, nie ma opcji, żeby tam trzeba bombę. I teraz spróbuję, widzowie, coś zdobyć. A, proszę o to. Sobie poproszę o tyle, ile mogę. A już więcej nie mogę. A proszę jeszcze o to. I czy się zgodzą? Zaraz zobaczymy. Nie zgodzili się. Czyli będzie ta wojna długa. O Jezu, i mają tu 4 koła. Nie, ja przegrywam to powoli, bo ja nie mam już jednostek, widzowie. Jeszcze Portugalia, serio? Boże! Chyba będzie trzeba, widzowie, zmienić scenariusz. Patrzcie, jak ja tutaj już nie mam jednostek w ogóle. Więc gówniania. Strasznie gówniania. Ja pierdzielę. Aha, armia umarła z głodu, fajnie. W sumie zbytnio nie fajnie nawet. Jo! I zaraz wydaje się, że będzie trzeba zmienić scenariusz, widzowie. Na inny. Znowu, bo przegram wojnę z Niemcami.
Wstać. Kucnąć. Łucznicy.
Spróbuję cały czas po prostu, cały czas chcę z nimi to znegocjować. I żeby po prostu mi to oddali łaskawie. Ale oni nie chcą mi tego oddać.
Wycofać się.
Mi nawet już nie zależy na tych terenach, po prostu chcę zakończyć tą wojnę.
W prawo.
No i nie, i teraz będą mi to zdobywać.
Marsz.
Ja tutaj nie mam jednostek. No i super. Ale chociaż Berlin. Może jak Berlin im odjęliśmy, to może teraz się zgodzą. Nie wiem.
Bo Berlin to jest taka ten i powinni się już teraz zgodzić, bo lubiliśmy jednak Berlin.
Formować szyk.
Naprawdę już są pod linią frontu, także słabo bardzo. Nie no, gówno.
Włócznie.
Przegrałem tą wojnę, widzowie, chyba trzeba zmienić scenariusz. Ja nie zamierzam tak grać. Jeszcze USA!
Atak.
Nie no, ja pierdzielę. Bo trzeba, widzowie, zmienić scenariusz na drugowojenny, bo to tak nie może wyglądać. I to USA jeszcze, matko święta, czy to USA może przestać? Jo. I Denmark też może tracić tereny. Ja myślałem, że to będzie easy wojenka, a tu nagle się okazuje, że nie. No i oni to będą odbijać.
Zrobić przejście.
I już są przy froncie dosłownie i ja nie mogę już nic zrobić. No i jebudu. No ja pierdzielę. Nie no, to już jest bez sensu, widzowie, to już nie ma w ogóle sensu. Takie granie. No, super. Ja pierdzielę. Nie no, to useless jest. To jest bez sensu w ogóle gra. Teraz. Jak ja to chcę, to oni się nie zgadzają.
Wytrzymam ciebie?
Oni po prostu chcą...
Staram się szybciej.
Oni mnie rozwalą. Ja mam dwa hajsy.
Do tyłu. Będzie gorąco, spokojnie.
Nie, no to nie ma sensu. Ja muszę wziąć pożyczkę. O, i super. Wezmę sobie pożyczkę i potem ją najwyżej spłacę. Bo jest źle, widzowie. O, no i teraz już powinno być lepiej. Dobra, widzowie. Ja odkryłem w ogóle, że taka opcja teraz istnieje, więc za...
Rozproszyć się.
O, no i... Potem najwyżej będę miał problemy z hajsem, ale to już potem jak ogarnę sobie to wszystko.
Pamiętajcie o szkoleniu.
Będę miał problemy z hajsem, ale to trudno. To już mnie nie obchodzi. Najważniejsze jest to, widzowie, że trzeba to wygrać. Trzeba to wygrać. Żeby nie było. Nie mam już punktów ruchu. Słabo. Ale za to mam dużo hajsu. Już mi się bardziej podoba. No i będą mi to chyba odbijać, ale... Trudno. O Jezus, to USA mnie tak wnerwia. Nie, Wałbrzych mi odbili. Nie, no USA, naprawdę. Oni, to jest jakiś żart. Sobie to odbić. Zobaczymy, czy się uda. Ale patrz, dobra, kolejna. Nie, ale będę miał potem problemy z hajsem, widzowie, po tym wszystkim. Będę musiał trochę zrelaksować po tym wszystkim. O, 5 koła, ale fajnie. Dobra. Teraz tak. Ja już się nie bawię w kotka i myszkę.
Najdziwniejsza rzecz, jaką znalazłaś na statku?
Ja idę atakować.
Skrzynia z trofeami w kształcie parówek.
13 koła idzie właśnie do was. Wiecie o tym?
To eufemizm? Nie.
Chyba wiecie.
To były tańczące parówki.
Idzie do was 13 tysięcy jednostek.
W sumie wyglądały trochę podejrzanie.
Miałem 5 koła jednostek w Denmarku. Tylko jeszcze USA mi się wbiło, bo nie mogło zostać samo sobie.
Pomóc ci? Przydałaby ci się silna kobieta.
I musiała oczywiście powiedzieć mi wojna.
Nie tylko do tego.
Czy miałam?
Pewnie.
Aha.
Jestem za.
Ale będę musiał spłacić podatki. Mam nadzieję, że ta wojna się skończy od czasu, kiedy będę musiał spłacić te podatki, bo jak nie, to jestem w dupie.
Jules, czy ty flirtujesz?
Jezu, miałem tam 10 koła.
Dobra, chociaż USA wygnaliśmy. Nie wiem, widzowie, co ja mam z tym zrobić.
Wojna z tobą dzień?
Tak szczerze. Bo jest tragedia po prostu.
Ćwiczenia warte wycieczki. Racja.
Ja się staram tą wojnę jakoś zakończyć, ale...
Kara byłaby dumna. Tak myślę.
No patrzcie, mam tylko tyle gwiazdek.
I dzieci zobaczyły ocean.
Ja nawet nie muszę... Ja nawet wam nic nie oddam, ja po prostu chcę końca tej wojny.
Pierwszy raz w życiu. Znam przygłupa, który by się ucieszył.
Jeszcze mi talią tknęła, Boże. Ja nie wiem, co robić teraz. Super, będę trzeba zmienić scenariusz znowu. Ja coś ja gram na hardzie. To od razu wam mówię. Ja gram na ciężkim poziomie trudności. Takim wciul ciężki. Na razie widać, że chociaż mam dużo hajsu, ale jest tragedia.
Fajnie było nad rzeką, tak.
Czy te Niemcy mogą przestać? Oni już mają...
Pokaż, co znalazłeś.
Jeszcze... Nie no, jeszcze Denmark stracił w ogóle wszystko. Norwegia w ogóle nic nie robi. Ona mogła już dawno wysłać stąd wojska, ale ona nic nie robi, nie? Oni mają te wojska, ale oni nic z tym nie robią, nie? Nie wiem, to w dupie. To są jakieś jaja! Są jakieś jaja, widzowie, no. I te jednostki tak będą szły i to... Nie, nie, nie. Dobra, widzowie, ile ten film trwa? On trwa 16 minut. Nie, dobra, widzowie, słuchajcie, to wydaje mi się koniec tego scenariusza. Jutro będzie nowy scenariusz. No to sensu nie ma. Ja tak mogę się bić 50 tur i to jakby i tak będę przegrywał. Nie wiem, wyjście tu na front i ciu, i tak nie chce mi się już to grać. A więc to tyle, widzowie. Jeszcze spróbuję, widzowie, odbić te Niemcy, ale to tyle jak na razie, widzowie. Trzymajcie się i cześć!